Dzień dobry, Dream Desk Setup. Dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć o takim wymarzonym miejscu pracy, które stworzyłem na przestrzeni ostatnich miesięcy. Trochę taki inny odcinek, świąteczny. Sam bardzo lubię tego typu content, więc pomyślałem, że może też Was zainteresuje. Także zapraszam. Coraz więcej pracujemy w domu. Wiadomo, że ten jeszcze poprzedni rok to była już jakaś masakra, gdzie utknęliśmy w domach na wiele miesięcy. Ja ten okres lockdownu spędziłem, no jak wszyscy, zamknięci w czterech ścianach, od świtu do nocy przy stole kuchennym, na rozlatującym się krześle, pochylony nad jakimś laptopikiem. No wiadomo, że mogą Cię w życiu spotkać większe nieszczęścia, natomiast no to też nie jest taki okres, który wspominam jakoś zdecydowanie przyjemnie. W całym tym okresie cały czas biłem się z myślami, że fajnie byłoby po prostu kupić sobie jakieś biurko, monitor, tak żeby trochę podnieść komfort pracy. W tym roku zmieniłem mieszkanie, jak może zauważyliście na filmach, i postanowiłem, że to jest też fajny moment, żeby faktycznie tą myśl przekuć w rzeczywistość. No i po prostu pomyślałem, że dzisiaj Wam opowiem trochę o tym, co wybrałem. Zaczniemy od tego zielonego towarzysza. To jest filodendron i w ogóle rośliny to jest rzecz dla mnie bardzo ważna. To znaczy zauważyłem, że po prostu kontakt z roślinami tak na co dzień sprawia mi przyjemność. Bardzo często, gdy przechodzę <laughs> przez mieszkanie i widzę na przykład tego filodendrona, to myślę sobie, jakie to jest piękne. To samo, gdy siedzę przy biurku i tam widzicie, patrzę na innego filodendrona i też po prostu myślę sobie, Boże, jakie ty jesteś piękny. I fajnie jest mieć takie małe zachwyty w ciągu dnia. Dlatego jeżeli macie coś takiego w życiu, niekoniecznie rośliny, no to starajcie się to wplatać w tą swoją codzienność, żeby no właśnie co jakiś czas, czy o świcie, czy wieczorem, gdy po ciężkim dniu wracacie, napotykacie się na taką małą piękność i po prostu myślicie sobie, ach, jednak świat jest piękny. Więc rośliny to na pewno ważni towarzysze. Co prawda jest to trochę smutne, ale są to ważni dla mnie towarzysze mojego dnia. Cieszę się, że część z nich przeżywa i żyje. No bo to niestety w przypadku roślin nie jest taka, takie oczywiste, bo są to stworzenia kapryśne i wymagające. Zaraz za roślinką krzesło. Krzesło to Herman Miller, model Aeron. No i jest to krzesło świetne, jest bardzo wygodne. Można je naprawdę dostosować do swoich potrzeb, do swoich preferencji. Jestem bardzo zadowolony z tego zakupu. Jego jedynym minusem jest cena, no bo ten model kosztuje na poziomie sześciu do siedmiu tysięcy złotych w salonie.
Natomiast można je zdobyć też taniej. Ja tak zrobiłem, obczaiłem sobie ofertę na O L X-ie, na Allegro. Początkowo chciałem kupić w salonie, ale potraktowano mnie tak, że stwierdziłem, że no, grosza tam nie wydam. Byłem w szoku po prostu, że można w ten sposób potraktować klienta. Masakra po prostu, nie będę Wam opowiadać szczegółów, ale po wizycie w salonie stwierdziłem, że olewam, jakby nie chcę mieć z tą firmą, z tą firmą dystrybuującą te, te, te krzesła nic wspólnego, więc zacząłem szukać na tym rynku mm, online'owym. I trafiłem na ofertę na O L X, właśnie myślę, że to był jakiś Factory Outlet. Krzesło jest na fajnym poziomie. Wiadomo, że w związku z tym, że kupiłem je w takim kanale, zapłaciłem za nie na poziomie czterech tysięcy, więc dużo taniej. Natomiast nie mam gwarancji. Krzesło ma też jakieś takie drobne ślady, które w takiej, wiecie, perspektywie fabrycznej, powiedzmy sklepowej, jakby eliminują mnie z możliwości tego, żeby to sprzedać w pełnej cenie. Natomiast to są drobiazgi na koniec dnia, które nie przeszkadzają w użytkowaniu zupełnie i nawet wizualnie jakoś nie kują w oczy, więc nie miałem z tym problemu. Gwarancją też się nie martwię, tak prawdę mówiąc, bo te krzesła są po prostu mega wytrzymałe, służą ludziom długie, długie, długie lata, naprawdę to jest tam poziom dziesięć lat i więcej, więc jestem spokojny i też naprawdę widząc, jak to krzesło jest wykonane, po prostu jestem spokojny o jego długowieczność. Jeżeli macie niższy budżet, to warto pooglądać, poszukać różnych reviews. Można też w Ikei kupić krzesła na fajnym poziomie. Po prostu trzeba poczytać, poszukać ocen, recenzji i, i, i można znaleźć dobre krzesło w zasadzie na każdym poziomie cenowym. Drugi ważny element mojego zestawu to biurko. Jest to biurko firmy Flydesk. Jak widzicie, czarna podstawa, blat bambusowy, ale najważniejszym elementem tego biurka jest ten element, a więc jest to biurko stojące. Pierwsze pytanie, które się pewnie nasuwa, to czy warto coś takiego kupić, czy warto wydać tą ekstra kasę na, na tą funkcję podniesienia blatu. Powiem Wam tak, jakby z mojej perspektywy bardzo lubię z niej korzystać. Bardzo. Jeżeli mam jakieś tematy kreatywne, nie? Nie wiem, myślę sobie nad nowymi skryptami, mam coś do przemyślenia, do przeanalizowania, tak wiecie, do koncepcyjnie, do rozrysowania. Uwielbiam robić to właśnie w taki sposób. Gdy mam telekonferencję, uczestniczę w nich najczęściej na stojąco i to też uwielbiam. No, szczególnie jak mam te dni, gdy po prostu jestem w domu i mam cały dzień od rana do wieczora spotkania, to po prostu większość tego dnia spędzam na stojąco, uczestnicząc w konferencji w ten sposób. I to też jest mega, dzięki temu trochę więcej się ruszam, jestem trochę bardziej aktywny. Dobre to jest po prostu, dobre to jest w takim kontekście. Natomiast jeżeli mam jakąś pracę taką do ogarnięcia, czy w Excelu, czy w Premiere Pro, to wolę to robić na siedząco, chociaż tak to Premiere Pro to jest taka, jeszcze będę chciał montaż filmów przetestować, może, może też będzie to fajnie wypadać na stojąco.
Natomiast korzystam z tej funkcji, lubię ją. Jednocześnie, czy jestem zdania, że to jest jakaś ważna rzecz potrzebna? No nie, słuchajcie, to jest bajer, nie? Nie wiem, w telekonferencji możesz uczestniczyć na stojąco również bez biurka stojącego. Wystarczą Ci słuchawki, telefon i, i tyle. I też możesz uczestniczyć w konferencji na stojąco, nie? Blat, na który się zdecydowałem, to jest blat bambusowy i on jest bardzo ładny. Natomiast, tak szczerze mówiąc, mam mieszane uczucia co do, co do tego wyboru, bo jest bardzo ładny, natomiast jest, to jest naturalne drewno, w związku z tym jest wrażliwe na różne zadrapania, na jakieś odbicia. Wydaje mi się, nie wiem, mam takie wrażenie, że dąb, może byłby to lepszy wybór, nie wiem. No, wybrałem bambus, wygląda ładnie. Lecimy dalej, co tu mamy? Laptop, z którego korzystam, to jest Dell X P S, X P S. Jeśli chodzi o specyfikację, to też jest dość mocna. Jest tutaj i dziewięć procesor i jest tutaj sześćdziesiąt cztery gigabajty ramu na pokładzie. Starałem się wybrać taką najmocniejszą konfigurację. Kierowałem się głównie tym, że po prostu mnóstwo czasu spędzam przy komputerze, przy laptopie, w różnych programach graficznych, do montowania wideo i tak dalej. I mając to na uwadze, warto, ja, ja mam takie przeświadczenie, że jeżeli jest jakaś rzecz, przedmiot, z którą mnóstwo czasu spędzam, to niech ona jest na fajnym poziomie po prostu. Nie będę go wymieniać z roku na rok oczywiście, tylko posłuży mi kilka dobrych lat i chciałbym, żeby ten okres był czasem, w którym po prostu cieszę się z tego, jak ten system działa i jak pracuje, a nie wkurzam się, że cały czas coś się zawiesza i, e, i blokuje i tak dalej, i tak dalej, nie? Laptop stoi na takiej podkładce. Podam Wam, e, co to jest za model w opisie, ale fajnie się to sprawdza. Przejdźmy do ekranu. Słuchajcie, to jest ekran Della trzydziestodwucalowy, trzydzieści dwa cale cztery K. No jest to maszyna wspaniała, naprawdę duża przestrzeń robocza, bardzo fajnie się z niego korzysta. To, co też bardzo lubię, to że mogę zasilać laptopa z kabelka U S B C, który jest podpięty do monitora, no więc dzięki temu, jakby wiecie, nie mam tutaj dodatkowej ładowarki, tylko jeden kabelek, którym przekazuję obraz do monitora, no to też jest kabelek, który zasila, zasila ekran. Wiadomo, im mniej kabli na, na pokładzie, tym, tym lepiej. Na biurku mamy jeszcze myszkę. Myszka to jest Logitech M X Master dwa S. No służy mi już ładnych parę lat i pewnie jeszcze ładnych parę lat posłuży. Klawiatura. Klawiatura to był też zakup nowy. To jest klawiatura mechaniczna.
Nie wiem, czy słyszycie, jak sobie klika. Keychron K dwa B trzy H. Klawiatury mechaniczne, wiadomo, teraz jest trochę hype na nie, już teraz się może trochę mniej, natomiast wszyscy youtuberzy od produktywności na klawiaturach mechanicznych sobie działają i trochę temu hype'owi uległem. Chciałem spróbować, chciałem zobaczyć, jak taka klawiatura się sprawdza i jakby jest ok, jest fajnie się z niej korzysta. Oprócz tego na biurku tablet, to jest iPad Pro, służy mi już, nie wiem, rok albo dwa, natomiast no, stał się dla mnie takim nieodzownym towarzyszem i w pracy, i poza pracą. Naprawdę go dużo wykorzystuję i jestem bardzo zadowolony z tego, jak przez te, te długie miesiące już mi służy. Oprócz tego słuchawki. Te słuchawki to też jest taki zakup, który, z którego jestem bardzo zadowolony. Kupiłem je, gdy zaczynała się pandemia. To jest Bose siedemset chyba. Znowu nazwa, opis w opisie. I to są słuchawki, które tłumią hałasy, czyli mają ten noise cancelling i no po prostu są mega, mega wygodne, to po pierwsze. Po drugie, jakby wiecie, w tych teraz tak dużo uczestniczy się w telekonferencjach właśnie i możliwość uczestniczenia w tych telekonferencjach w bardzo wygodnych słuchawkach, które tłumią hałas dookoła ciebie, no to jest naprawdę mega, mega wygodna rzecz. Ze wszystkich tych rzeczy, które tutaj są na biurku, jakbym miał, wiecie, zrobić taki rating, który z nich jest naj, najważniejszym, najlepszym zakupem, no to słuchawki są na pierwszym miejscu, zdecydowanie. Tablet byłby pewnie na drugim miejscu. No i laptop też byłby pewnie wysoko, gdzieś na tym drugim, trzecim miejscu. Moim zdaniem naprawdę warto słuchawki fajnej jakości kupić. I, i też jakby już abstrahując od komfortu, to też po prostu fakt, że mogę słuchać po prostu dźwięków na niższej głośności, w związku z tym, że tu jest wszystko tak dobrze tłumione. To też jest moim zdaniem bardzo ważne, no bo wiadomo, w ten sposób też oszczędzam słuch. Za biurkiem gablotka. Ta gablotka to jest taka przestrzeń, którą no właśnie mam w tym nowym mieszkaniu i trochę staram się nadać jej kształtu i czymś ją zapełnić, bo ja, wiecie, ja nie wiem, mnie bliski był zawsze taki minimalizm, nie jestem minimalistą, natomiast nie lubię przedmiotów, nie lubię kupować przedmiotów, które po prostu mają być i stać i po prostu do niczego nie służą, więc nie mam rzeczy ozdobnych w mieszkaniu w zasadzie. Książek też nie kupowałem w formie fizycznej od lat. Wszystko czytam na Kindlu i uwielbiam Kindla. Natomiast no, z uwagi na to, że mam te półki e, i tak trochę głupio też nagrywać e, przed po prostu pustymi półkami, stwierdziłem, że trzeba te półki czymś zapełnić, więc takie drobiażdżki tu widzicie. Po pierwsze zacząłem w tym roku kupować książki takie fizyczne i to są książki, które po prostu są dla mnie ważne, albo z perspektywy takiej, wiecie, nostalgii po prostu, bo je lubię i tutaj e, na przykład jest o, Harry Potter W pięknej wersji. To jest to wydanie MinaLima i ono jest po prostu przepięknie ilustrowane i interaktywne, na ile książka może być interaktywna. No zobaczcie, tu jest. No, jest to po prostu przepiękne wydanie Harry'ego Pottera i mam dwie sztuki, pierwszy i drugi tom na ten moment, bo tylko dwa tomy zostały w ten sposób wydane. Oprócz tego takie książki non-fiction już po tej stronie, które są dla mnie ważne, do których chcę wracać i chcę na nie też spoglądać, żeby ten message mi się odświeżał, który ze sobą niosą. Oprócz tego zamówiłem sobie kilka Funko Popów, tak żeby trochę życia wprowadzić też do tego, do tej, do tych półeczek. No i pewnie te półeczki się dalej będą rozwijać, bo jeszcze tu mam półeczki, które muszę jakoś zapełnić. Ech, no, ciężkie to jest zadanie i bolesne, bo naprawdę jakby z jednej strony cieszą mnie te rzeczy, a z drugiej strony myślę sobie, chłopie, przecież to kurde, nie masz na co kasy wydawać. Także, także z takimi myślami się biję. A, jeszcze jest jedna ultra ważna rzecz, w zasadzie są jeszcze dwie rzeczy. A mianowicie za monitorem, nie wiem czy widzicie, tutaj chyba nie widzicie, a to zmienimy kadr. Za monitorem ten taki czarno-purpurowy coś, to jest wzmacniacz gitarowy, ale przy okazji jest też podpięty kabelkiem U S B do monitora, do laptopa, więc służy mi też za głośnik. Fajnie się sprawdza. Natomiast podpięta jest do niego również moja gitara. To jest P R S, a więc P R S, model S E, a więc to jest model, który jest produkowany przez firmę P R S w Korei. Taki P R S Made in U S A, to jest moje marzenie. Marzenie jeszcze z czasów młodości. Ja pamiętam do tej pory miłość, którą czułem. Miłość, po prostu byłem zakochany w gitarze z teledysku Smooth Santany. Nie wiem, czy kojarzycie. On gra, gra tam na takiej czerwonej, a on tak naprawdę to nie jest czerwień. To jest taki salmon red chyba, to jest taka, taki właśnie kolor łososiowy, różowy, czerwony. No jest to przepiękny instrument. Też przecudnie brzmi oczywiście w rękach Santany. A, no i chory byłem na tą gitarę. Oczywiście w tych czasach to był instrument poza w ogóle jakimkolwiek zasięgiem z perspektywy nastolatka w Polsce. Nawet za bardzo popatrzeć na nią nie było kiedy i jak, no bo można było ją zobaczyć tylko w teledysku Santany, jak się pojawiał w telewizji. Ech, czasy, czasy dawne. I marzę o takiej gitarze i kiedyś sobie taką gitarę kupię. I w sumie mógłbym sobie taką gitarę już kupić, nie? Natomiast Nie chcę, nie? W sensie takim, że czuję, że to powinien być zakup, który będzie jakąś nagrodą, który uświetni coś, jakieś coś dużego, jakieś osiągnięcie i nie czuję, że to jest ten czas jeszcze w moim życiu, więc tak, kiedyś zobaczycie na moich filmach na pewno taką gitarę, tego jestem przekonany. Za dziesięć dwadzieścia lat zobaczymy. <laughs> Oby nie szybciej, bo naprawdę to znaczy, że uległem. Ale wracając na ziemię, to mm, bardzo lubię y, fakt, że ta gitara jest tuż obok mnie, że jest podpięta do wzmacniacza. I no i właśnie, mogę sobie pobrzdękać. Ja, wiecie, nie jestem gitarzystą, nie potrafię dobrze grać na gitarze, ledwo co potrafię grać na gitarze. To nie zmienia faktu, że bardzo lubię brzdękać sobie na gitarze i, no i często po prostu łapię za tą gitarę, gdy, gdy mam ochotę sobie pobrzdękać po prostu, nie? Także tak, to by było na tyle, jeśli chodzi o mój Dream Desk Setup. Taki odcinek trochę inny, trochę też pokazujący, myślę, że mój świat z innej perspektywy. Mam nadzieję, że Ci się podobał. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!